pięćset plus to program, który został w Polsce wprowadzony pierwszego kwietnia dwa tysiące szesnastego roku i wcale nie był to żart na prima aprilis. Celem tego programu było i nadal jest wywarcie pozytywnego wpływu na przyrost naturalny w Polsce. Mówiąc prościej, ten program ma zachęcać rodziców do zakładania coraz większych rodzin. I mimo że od samego początku na program pięćset plus wydano trzysta pięć miliardów złotych, to przyrost naturalny wciąż spada, a zasięg skrajnego ubóstwa jest dokładnie taki sam jak przed wprowadzeniem tego programu. Od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego jest już wypłacane nie pięćset, tylko osiemset plus. Po tym wykresie widzicie, na co obecnie jest wydawane najczęściej świadczenie osiemset plus. Są to środki, które docelowo mają służyć wychowaniu dzieci. Ale jest też grupa osób, która może niekoniecznie te pieniądze chce teraz wydać. Chce raczej je odłożyć, jakoś zachować, tak żeby dziecku po przekroczeniu osiemnastego roku życia zapewnić taki dobry start w dorosłość. I niestety, ale odkładanie osiemset plus na koncie ma jedną poważną wadę. Jest nią oczywiście inflacja. Zakładając cztery czy pięć procent inflacji średnio przez te osiemnaście lat, mówimy o sześćdziesięcioprocentowym spadku, jeśli chodzi o siłę nabywczą pieniądza. W tym filmie zajmiemy się takim rozważaniem, jak rozsądnie rozłożyć takie osiemset plus, jak je zainwestować, żeby właśnie, tak jak mówiłem, sześćdziesiąt procent wartości tych oszczędności nie zostało pożarte przez inflację. Zakładając, że nie będzie kolejnych waloryzacji, to mamy do czynienia z kwotą osiemset złotych. I to osiemset złotych rozbijemy sobie na trzy albo cztery części. Czy będą to trzy czy cztery, to zdecydujecie tak naprawdę sami. I zaczniemy od pierwszej z nich, która ma pełnić funkcję takiego funduszu bezpieczeństwa. Moi drodzy, przygotowanie takich filmów trochę trwa. Przemyślenie i przygotowanie takiego sensownego rozkładu dla osiemset plus trochę czasu wymagało. Dlatego myślę, że dobrym dealem będzie, że w zamian za te darmowe materiały, które oglądacie na YouTubie, zostawicie tam na dole darmowego suba i darmową łapkę. Dzięki, jedziemy dalej. Zakładamy, że mamy osiemset złotych, którego nie będzie dotyczyła rewaloryzacja. I rozdzielimy to sobie na trzy lub cztery części. I będzie to zależało od tego, jaką kto ma po prostu tolerancję na ryzyko i trzeba będzie zdecydować, czy robimy to bardzo, bardzo bezpiecznie w trzech częściach, czy robimy to również bezpiecznie, ale powiedzmy z nieco większą zmiennością w czterech częściach. I nasze pierwsze dwieście złotych ulokujemy w taki fundusz bezpieczeństwa. To nie jest żaden fundusz państwowy, to nie jest żadna, nie wiem, spółka, to nie jest żadna, e, żaden E T F, żaden jakiś fundusz emerytalny. To ma być kwota, którą trzymamy albo na koncie oszczędnościowym, albo w obligacjach T O S z możliwością wykupu.
I teraz jeszcze dopowiem, dlaczego obligacje T O S. Są to obligacje trzyletnie, stałoprocentowe, pięć przecinek dziewięćdziesiąt pięć procent i w razie wykupu przedterminowego płacimy zaledwie jeden złoty za obligację. Gdybyśmy wzięli sobie dziesięciolatki, to zapłacilibyśmy już trzy złote za obligację. Także trwają one krótko, są na stałym procencie i ich wykup jest najtańszy ze wszystkich. Dlatego są w miarę dobre dla takich oszczędności. To są pieniądze, które mają być dostępne, że tak powiem, od ręki. Dlaczego chcemy mieć takie pieniądze pod ręką? Załóżmy, że całe osiemset plus zainwestujemy w jakieś aktywa. Przychodzi jakaś nagła sytuacja, potrzebujemy gotówki i na przykład w danym momencie nasza inwestycja jest na stracie. No to mimo że jest na stracie, co się zdarza na przestrzeni czasu, to trzeba przetrzymać z reguły, ale mimo że jest wtedy na stracie, to my musimy ją zrealizować, bo potrzebujemy tu i teraz mieć jakąś gotówkę. Dlatego zanim cokolwiek zaczniemy robić, już przewidujemy, planujemy, że będziemy potrzebowali takich pieniędzy w ramach zabezpieczenia. Kolejne dwieście złotych przeznaczamy na poczet rozwoju, edukacji i wyjazdów dziecka. To ma być dwieście złotych, które odkładamy, nie wiem, na miesiąc, na dwa i na bieżąco wydajemy na rzeczy takie jak wycieczki, podręczniki, kursy czy zajęcia. I teraz bardzo ważna rzecz. Ktoś może powiedzieć, że nie wiem, o czym mówię, bo nie mam dzieci, ale sam byłem na ich miejscu, że tak powiem. Chodzi mi o to, żeby na siłę nie pchać dzieci na zajęcia, kursy, szkolenia, wyjazdy, korepetycje, na takie rzeczy, w których dziecko ewidentnie nie chce brać udziału. Będąc w liceum, kiedy miałem szesnaście siedemnaście lat, prowadziłem korepetycje dla chłopaków, którzy mieli tam jedenaście, dwanaście, trzynaście lat. Czwarta, piąta, szósta klasa. W ogóle nie chcieli przychodzić. I to niekoniecznie dlatego, że coś źle prowadziłem, tylko na pytanie, czy chcesz w ogóle przychodzić na te korki, słyszałem, nie, ale jestem słaby z matmy i mama każe mi tu chodzić, bo muszę mieć dobre oceny. Rodzicu, jeśli to oglądasz i nie masz świadomości, że coś takiego może mieć miejsce, to zanim na siłę popchniesz swoje dziecko na jakieś korepetycje, na jakieś zajęcia, w których nie chce brać udziału, to najpierw w ogóle z nim porozmawiaj, czy to dziecko faktycznie tego chce. Ci nastolatkowie przychodzili do mnie przemęczeni po ośmiu, dziewięciu lekcjach, gdzie oni byli od ósmej do piętnastej w szkole, na szesnastą szli do mnie na korki, a po moich korkach szli na kolejne, na przykład z angielskiego, bo ja dawałem z matmy, a po angielskim jeszcze szli na jakieś zajęcia z pływania. I ostatecznie doba tego dziecka zaczynała się o siódmej, a kończyła o dziewiętnastej. To było chore. Zmęczenie, niechęć i żal do rodziców to nie jest coś, co powinno być motywem przewodnim życia takiego dwunastolatka. I teraz przechodzimy do trzeciego elementu portfela, którym będą bezpieczne obligacje skarbowe. Przy pierwszych dwustu złotych możemy mieć albo konto oszczędnościowe, albo obligacje T O S z możliwością wykupu, a więc te obligacje. Teraz mówimy o obligacjach R O S albo R O T. To są obligacje rodzinne i można je kupić tylko wtedy, kiedy ma się dzieci. A więc ja takich nie mogę kupić, ale jeśli ktoś otrzymuje osiemset plus, no to prawdopodobnie się do nich kwalifikuje. Takie obligacje zabezpieczają nasz portfel przed inflacją. Obligacje dwunastoletnie R O T są w pierwszym roku oprocentowane na sześć przecinek osiem procent, a następnie jest to marża dwa i pół procent, czyli taka stała kwota, stała stawka dwa i pół procent plus inflacja z danego roku, uśredniona za cały rok i mamy roczną kapitalizację odsetek, czyli każdego roku uzyskany profit nam się dolicza do kwoty inwestycji. Jeśli kupimy jedną obligację za sto złotych i po roku będzie warta sto sześć złotych osiemdziesiąt groszy, to w kolejnym roku startujemy już z tej kwoty. Tyle o ile trzeba jeszcze zapłacić podatek dziewiętnaście procent od zysków kapitałowych. Ale tutaj na spokojnie ten podatek płacimy dopiero przy wykupie obligacji, czyli albo po sześciu, albo po dwunastu latach, zależnie które sobie wybierzemy. Obligacje działają tak, że użyczamy gotówkę państwu i państwo zobowiązuje się nam oddać to plus jakiś procent. Po prostu to działa jak kredyt w banku. Bank pożycza nam pieniądze, musimy oddać to, co pożyczyliśmy, plus odsetki. I dokładnie to samo robi Skarb Państwa. My pożyczamy mu gotówkę, pieniądze, a on, Skarb Państwa, oddaje nam te, te pożyczone pieniądze plus jakiś procent. Teraz przechodzimy do czwartego elementu portfela. Ostatnie dwieście złotych w czwarty element to E T F-y zagraniczne. I teraz jeżeli ktoś jest, e, przerażony inwestowaniem na giełdzie, nie chce kupować E T F-ów, które i tak są bardzo szerokie i bezpieczne, to można te dwieście złotych śmiało wrzucić w obligacje. Ale uważam, że jest to trochę nierozsądne, bo no co jeśli już w jakimś naprawdę kiepskim scenariuszu, no faktycznie ten Skarb Państwa miałby upaść. Oczywiście mówimy tu o jakichś skrajnych scenariuszach wojny czy jakiegoś wielkiego kryzysu w Polsce, ale daje nam to większą dywersyfikację i ja osobiście zdecydowanie tymi E T F-ami też bym się zainteresował. Jeśli ktoś naprawdę boi się giełdy, okej, kupmy za to obligacje. Obligacje skarbowe można kupić mając konto, e, w P K O Banku Polskim i jest to bardzo, bardzo proste. I pierwszym E T F-em, który sobie omówimy, będzie Vanguard Life Strategy. I tutaj jeszcze się wtrącę, linki do analiz tych E T F-ów, do szczegółowych danych, gdzie sprawdzicie sobie, ile kosztują, jakie wypracowywały zyski w przeszłości, w co inwestują, znajdziecie oczywiście w opisie. Celem takiego E T F-u jest budowanie takiego zabezpieczenia pod emeryturę, pod przyszłość. Ma być bezpiecznym miejscem dla naszych pieniędzy do tego, żeby przechować ich wartość i na przestrzeni dłuższego czasu przemnożyć tę wartość. I to, co mówiłem na początku, to E T F bardzo szeroki. Kupując Vanguard Life Strategy inwestujemy w technologię, usługi finansowe, ochronę zdrowia, przemysł, cykliczne produkty kupowane przez konsumentów, czyli takie produkty dostępne w sklepach, e, produkty żywnościowe, usługi komunikacyjne, energię, materiały, woda, prąd, gaz, a nawet nieruchomości. To bardzo szeroki E T F, któremu wręcz ciężko byłoby upaść. No i co ważne, jest dostępny u polskich brokerów, również w ramach konta I K E. Kolejny bezpieczny E T F jest od iShares. Jest to Core M S C I World. To jest E T F, który inwestuje w spółki, akcje, firmy całego świata. Mamy tutaj ekspozycję na cały świat. W większości jest to ekspozycja na Stany Zjednoczone i to wynika z tego, że ich rynek jest po prostu ogromny i jest dużo wart. Celem tego E T F-u jest oczywiście wzrost wartości w długim czasie. Również jest to E T F akumulujący. Reinwestuje wszystkie zyski w to, żeby jego wartość rosła. Mamy jeszcze mniejszy koszt zarządzania, bo jest to tylko zero przecinek dwadzieścia procent. Jest to bardzo tani E T F. Jak widzimy, sam portfel, tak jak mówiłem, w dużej części jest w Stanach Zjednoczonych, ale również mamy ekspozycję na Europę, Japonię czy Wielką Brytanię. I mamy tutaj takie sektory jak technologia, usługi finansowe, ochrona zdrowia, przemysł, spółki cykliczne, czyli to, co konsumenci kupują cyklicznie, usługi komunikacyjne, spółki defensywne, na przykład żywność, energia, materiały podstawowe, media czy nieruchomości. Ten E T F jest również dostępny u wielu brokerów, nie ma z tym w ogóle problemu. I trzecim E T F-em jest kolejny w sumie taki klasyk, no nie powiem, że pewniak, bo nie ma czegoś takiego jak pewniaki na giełdzie, ale naprawdę klasyk S and P pięćset od Vanguarda. Jest to fundusz inwestujący, naśladujący ruchy indeksu S and P pięćset, czyli pięciuset największych amerykańskich spółek. To jest E T F najbardziej chyba ryzykowny z tych trzech, moim zdaniem, ale inwestujący zgodnie z indeksem, który jest najbardziej rozwojowym indeksem tak naprawdę w historii, bo jakiego okresu dla S and P pięćset sobie nie weźmiemy, to ten E T F cały czas na przestrzeni czasu zyskiwał na wartości. Na dzień dzisiejszy jest przy swoim A T H i mamy sytuację, w której nieważne po ile kupilibyśmy S and P pięćset, to jesteśmy w zysku. I tak oczywiście nie będzie zawsze, prędzej czy później przyjdzie korekta. Bardzo możliwe, że w przyszłym roku, ale o tym może w innym filmie. No i dlatego trzeba mieć na uwadze, że to może spaść, ale w długim terminie ten E T F jest nastawiony na wzrosty. No i słuchajcie, koszt zarządzania jest wręcz śmieszny. To oznacza, że jeśli zainwestujesz w to dziesięć tysięcy złotych, to zapłacisz <laughs> rocznie zawrotne siedem złotych za zarządzanie. Prawie jak za darmo. Jeśli chodzi o rozkład samych inwestycji, to widzimy, że sektor technologiczny zajmuje spory procent tego E T F-u. Sektor technologiczny ogólnie ma to do siebie, że on się bardzo szybko rozwija, ale również jeżeli przystęp-, następują gorsze czasy, to sektor technologiczny obrywa najmocniej i bardzo często obrywa jako pierwszy. No na przestrzeni ostatnich dwudziestu lat, powiedzmy sobie szczerze, sektor technologiczny rośnie wykładniczo, czyli bardzo, bardzo przyspiesza ten wykres. No i zdarzają się krachy, takie jak na przykład bańka dotcomowa. Podobne rzeczy dzieją się ze spółkami technologicznymi, które mają w nazwie A I, które korzystają z A I i trzeba na to uważać, bo ta bańka kiedyś pęknie. I tutaj jest to najbardziej ryzykowny E T F z tych trzech. Chociaż gdybym miał go przyrównać do kupowania pojedynczych akcji czy kupowania kryptowalut, to i tak ten E T F jest bardzo, bardzo, bardzo bezpieczny w długiej perspektywie. Mam nadzieję, że tym filmem nie tylko zachęciłem do przemyślanego wydawania osiemset plus, ale również zachęciłem do samego inwestowania. Mam nadzieję, że ten film Wam się przydał, że wynieśliście coś dla siebie. Jeśli tak, to łapka, komentarz, subskrypcja. Zapraszam Was do obejrzenia, gdzieś tutaj się pojawia, poprzedniego filmu i do zobaczenia w następnym.